Cześć! W tym miesiącu poznaliśmy sporo gier, bo aż tyle, ale tylko jedna z nich mogła być tą grą miesiąca i jest to Forgotten Waters od Plaid Hat Games. Jest to gra rozdroży, czyli gra, w której będziemy podejmować decyzje, które naprawdę wpływają na rozgrywkę, wpływają na, tego, na to, co się dzieje. Będziemy rozwijać naszą postać, którą od początku do końca skonstruujemy podczas każdej rozgrywki. Będziemy rzucać kośćmi, będziemy mieć przygody pirackie, zdobywać skarby i odkrywać, co kryje się w luku Davy'ego Jonesa. Forgotten Waters to gra, w którą można grać do siedmiu osób. I jest to gra narracyjna, która ma cały tekst scenariuszy nagrany w internecie na ich stronie, także tak, jest to gra z aplikacją, ale tak nie do końca. W aplikacji tylko wpisujemy cyfry, które podaje nam książka i ta aplikacja czyta nam wszystko to, co się dzieje. Jeżeli szukacie gry, w której jest przygoda, w której są piraci, w której możecie naprawdę rozwinąć swoją postać, to Forgotten Waters jest to na pewno coś dla Was. Jest to coś innego, jest to wprowadzenie do er pe gów, ponieważ jest dużo rzucania kostką i dużo manipulowania tymi wynikami i właśnie rozwój naszej postaci, ale jest to wszystko pięknie okraszone świetnymi grafikami, bardzo wciągającą historią, no i świetnym dubbingiem ze strony internetowej. Forgotten Waters, nasza gra Maja.
Dzień dobry, witamy serdecznie, tu Granatowa, on mąż, czyli Kuba.
I ona żona Karola.
I mamy gry miesiąca.
Jak co miesiąc.
Jak co miesiąc. Jaką masz grę?
Ja mam zacząć?
No tak.
No, ja mam taką kobyłę, czyli Sierra West, nasz patronacki tytuł, w którym dostajecie mnóstwo dobra, w którym właśnie i dodatek w trybie solo, ścigamy się z Hastingiem,
Cztery tryby, cztery tryby gry. O, właśnie. Tak. I dwa tryby, które naprawdę oddają Dziki Zachód. Jest złoto, i są rewolwery, strzelanina.
bandyci i szeryf.
Super.
No i to jest taka gra, w którą ja przegrywam, a dalej chcę w nią grać, więc to chyba najlepsza rekomendacja.
Tak, ja też ją bardzo lubię, ale mamy, ale nie, nie dlatego.
Bo wygrywasz.
Ja ją lubię dlatego, że to jest mój typ gry, czyli nie ma długoplanowego takiej strategii, bo jestem bardzo marnym strategiem, ale właśnie reaguje się tu i teraz i to mi się bardzo podoba.
No i wyśmienicie działa na dwie osoby.
Tak, najlepiej działa właśnie na dwie osoby.
Dokładnie tak. No i tryb solo jest też przedni. A ty?
A ja nie mam ze sobą akurat pudełka, ale na grę miesiąca wybieram Azul Letnie Pawilon. A to dlatego, że bardzo długo na, to, na tę grę czekałam.
<laughs> Czekałam jak czekałam, chciałam zagrać i nie dopchałam.
No nie dopchałam się, to fakt, ale nie, nawet wynika to chyba bardziej z tego, że no niestety witraże Sintry nie bardzo mi podeszły, więc czekałam na to, na tego Azula, tym bardziej, że właśnie było zapowiadane, że taki będzie troszeczkę podkręcony, no bo wiadomo, coś innego musi być.
<laughs> No i jest.
I jest, i jest właśnie, ale super, bo nawiązuje do jedynki, do, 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 do pierwszej części, która jest taką łatwą, familijną już.
I w tą grę ja wygrywam.
<laughs> Grom. No oczywiście pomijając, że przepięknie wydana, ale właśnie niby mamy to samo, ale jednak trochę inaczej, jednak trudniej, jednak ciekawiej, więc bardzo mi się to podoba.
No jest stopień wyżej. Jednak stopień wyżej, tak jak Azul normalny był w miarę prosty, tak faktycznie witraże, witraże.
I bardzo mi się podoba to, że są ograniczone, że e, letni pawilon.
Letnie pawilony są, są już takie... Letni pawilon, tak.
Bardzo mi się podoba to, że jest ograniczona ilość, ilość rund i są jokery w tych rundach, czyli kolory jokerowe e, i ja wiem, kiedy się po prostu totalnie skończy.
Ja mam z tymi letnimi pawilonami, dlatego że układamy każdy swój pawilon, więc to jest liczba mnoga.
Super. Okej.
No.
Także polecamy Wam serdecznie z naszej strony te dwie gry, Sierra West i Azul Letni Pawilon. No i zobaczymy, co przyniesie czerwiec.
Dokładnie.
Cześć!
Pa.
Cześć, z tej strony Paulina i Łukasz, czyli gry planszowe Łukasza i Pauliny.
Dzisiaj przychodzimy do Was z grą, która w maju, czyli w ubiegłym miesiącu, trafiała u nas na stół najczęściej. Jak widzicie za nami Hero Realms, Evergreen karciany, jeden z najfajniejszych deckbuilderów.
Tak, myślę, że to jest gra naszego miesiąca i kto wie, może nawet najbliższego półrocza, ponieważ nie potrafimy odpuścić sobie partyjki chociaż raz dziennie. Wciągnęła nas totalnie, no i tylko zyskuje coraz bardziej.
Tak, po dręczeniu podstawki przez długie, długie miesiące w końcu się wzięliśmy za kupowanie dodatków. Trochę z musu, ponieważ no maj nie był jakimś rewelacyjnym miesiącem, jeżeli chodzi o pojawienie się nowości, które bardzo by nas przykuły do stołu, ale siłą rzeczy zawsze można wrócić do tytułów troszkę starszych, które się nie starzeją, a jeżeli się starzeją, to z klasą. No i Hero, Hero Realms zdecydowanie takim tytułem jest.
Zdecydowanie polecamy.
Na razie.
Cześć, z tej strony Paweł z kanału Gramtadam. Moją grą miesiąca maja jest zdecydowanie gra Azul Letni Pawilon. Jak wiemy, jest to trzecia wersja Azula wydana przez wydawnictwo Lacerta i moim zdaniem jest to najlepsza z tych części. Co jest w tej grze fajnego? Fajne jest to, że wprowadza nam kolor atutowy, czyli tak zwanego jokera. Co rundę ten kolor się zmienia, no i zastępuje nam każdy inny w grze, a więc łatwiej nam będzie ułożyć nasze gwiazdy i zdobyć więcej punktów. Jednak musimy mieć na uwadze, że tak jak mówiłem, co rundę ten kolor się zmienia, więc musimy patrzeć, jakich kafelków się pozbywamy, jakich nie bierzemy, jakie oddajemy naszemu przeciwnikowi, gdyż łatwo popełnić tutaj błędy i łatwo można oddać sporą ilość kafelków, która w następnej rundzie będzie kolorem atutowym naszemu przeciwnikowi, no co da mu niestety fory w kolejnej rundzie. Kolejną fajną rzeczą jest to, że właśnie możemy zostawić sobie maksymalnie cztery kafelki do następnej rundy. Czyli jeżeli widzimy, że mamy cztery koloru żółtego i nie mamy ich jak wykorzystać podczas tej rundy, a w następnej rundzie są na przykład kolorem atutowym, możemy je sobie zostawić, no i będziemy mieli łatwiej pewien handicap w następnej rundzie, gdyż no, zastąpią nam inny kolor i będziemy mogli ich użyć do ułożenia innej gwiazdy i zdobycia większej ilości punktów.
Kolejną zmianą jest to, że dobierając kafelki z magazynu nie musimy ich od razu układać na planszy, zostawiamy je obok i dopiero na końcu rundy wszyscy układamy kafelki na naszych planszach, a więc trzeba tutaj bardzo uważać, jakich kafelków potrzebujemy, jakich kolorów, żeby po prostu dobrze to obliczyć i się nie pomylić. Tak jak mówiłem, w tej grze jest bardzo łatwo popełnić błędy, a te błędy niestety mogą nas sporo kosztować. Kolejnymi zaletami tej gry jest fakt, że bardzo szybko się rozkłada, rozgrywka trwa nie więcej niż trzydzieści minut, a więc wieczorem przed spaniem można łatwo rozegrać kilka partyjek, kiedy nie mamy czasu na bardziej zaawansowane tytuły. A więc ja osobiście tą grę bardzo polecam, jestem nią zachwycony i mam nadzieję, że Wam również się ona bardzo spodoba. Więc dzięki i do zobaczenia.
Cześć, z tej strony Sebastian z Kaimada z Nadplanszy. Na początku chciałem bardzo podziękować Piotrkowi za możliwość wproszenia się do jego programu i nie przedłużając, moją grą miesiąca zostaje Maracaibo, czyli najnowsza gra Aleksandra Pfistera, twórcy takich tytułów jak Great Western Trail, Blackout Hong Kong czy Mombasa. Jest to swego rodzaju the best of Alexander Pfister. Znajdziemy tutaj wyścig w stylu Great Western Trail, zdobywanie udziałów niczym w Mombasie, a także wykonywanie zadań, co niektórzy powiedzą, że mniej więcej tak wyglądało w Blackoutie. To, co jest taką nowinką w Maracaibo, jest kampania, można powiedzieć, że w stylu Legacy, gdzie każda kolejna gra kontynuuje fabułę, dokładamy nowe elementy, pewne rzeczy usuwamy, ale, co dla niektórych ma olbrzymie znaczenie, nie niszczymy elementów. No ale trzeba zadać sobie dwa pytania. Marysiu, czy podoba nam się Maracaibo? No dobra, a chcesz ze mną dalej grać w Maracaibo? No właśnie, ponieważ gra ma olbrzymie problem z tym, że jeśli ktoś bardzo szybko próbuje ją skończyć, bardzo ją zraszować, to może wygrać, nie musi, to nie jest strategia wygrywająca, ale może popsuć rozgrywkę innym graczom, co kilka razy mi się niestety udało. Aczkolwiek zamierzamy grę skończyć, kampania przejść. Na pewno wypchnęło z naszej kolekcji Great Western Trail, Mombasy nie da rady, a co dalej? Zobaczymy.
Cześć, z tej strony Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Za nami maj. Maj był bardzo u nas intensywny, zagraliśmy w wiele gier, ale drogą eliminacji pozostały te dwie, które są za nami. Mieliśmy przyjemność yy, rozegrać kilka partii i nagrać dla Was gameplay Tortugi dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ale w tym miesiącu również miał premierę Azul. No i tak ciężko było między nimi wybrać, że postanowiliśmy <laughs> opowiadać Wam nieco o obu tych tytułach.
Wybraliśmy obie.
Tortuga dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć wystartowała pierwszego czerwca na platformie Wspieram to, więc możecie wesprzeć ten projekt. Jest to gra, gdzie będziemy budować deck w taki sposób, Aby otrzymać piętnaście punktów wpływów.
Punkty wpływów zdobywamy na różne sposoby. Możemy podbijać sektory, możemy polować na bestie, możemy też atakować innych graczy. Możemy też wymieniać nasze krypto, czyli tak jakby walutę w grze, na punkty, stojąc na głównym centralnym sektorze całej tortugi, prawda?
Te emocje, zwłaszcza już pod koniec rozgrywki, kiedy już piracimy totalnie, napadamy się, żeby po prostu zdobyć te punkty wpływów, rozwijanie swojej własnej talii, eksplorowanie mapy. Słuchajcie, tyle emocji, pozytywnych emocji, takiego nakręcenia wręcz bym powiedziała, mm, towarzyszyło nam podczas tych rozgrywek, że ciężko by było nie powiedzieć w tej chwili o Tortudze, ale jeszcze tak szybciutko dopowiem o Azulu, bo Azul jest to tak wspaniała y, gra logiczna. Ja jestem ogromnym w ogóle fanem Azuli i kiedy wyszedł letni pawilon, ja wiedziałam, że on będzie musiał być u nas na regale, no nie było innej opcji. I tutaj rzeczywiście mamy taką masę kombinowania, główkowania, dokładania, obudowywania, może też troszeczkę podbierania sobie kafelków.
I tutaj mam trochę déjà vu, bo mówiąc o Tortudze, e, wspomnieliśmy, że emocje są pod koniec gry takie na, największe, prawda? I tutaj w Azulu mamy tą samą sytuację, bo pod koniec gry w Azul Letni Pawilon zaczyna się też troszkę taki wyścig szczurów i tutaj chodzi o to, żeby sobie zrobić dobrze i przy okazji natruć troszkę życia przeciwnikowi, żeby on nie dobrał tych kafelków, które są mu potrzebne do ułożenia odpowiedniej gwiazdy.
Oprócz dobierania kafelków jednego koloru, tak jak w pierwszym Azulu, bo w dwójkę nie mieliśmy przyjemności, nie mieliśmy przyjemności grać, mamy tutaj kolor atutowy, który będzie wypełniał nam to, co już będziemy mieć u siebie, to, co będzie czekać na wyłożenie na naszą planszę.
Mhm.
Jest to bardzo sympatyczne urozmaicenie i sprowadza się to do tego, że po prostu główkujemy tak bardzo, potrafimy po pięć minut <laughs> naprawdę siedzieć nad planszą i myśleć, co będzie bardziej optymalne i co przyniesie więcej punktów. Także downtime tutaj jest, są, są.
Tak.
Po prostu są.
Tragiczne. I e, ile tam mówi pudełko? czterdzieści pięć minut? Nie, to jest kłamstwo. Ta gra trwa w cztery osoby pewnie z półtorej godziny może trwać.
Dobra, Krzysiek, kończymy, bo na pewno już zabraliśmy nasz czas antenowy.
Tak jest.
Także trzymajcie się do kolejnego miesiąca. Pa!
Cześć.
Dzień dobry wieczór, witam wszystkich widzów Grania w Chmurach. W tym odcinku chciałbym Wam przedstawić grę Deep Madness. Deep Madness to gra przygodowa przeznaczona dla od jednego do sześciu graczy. W tej grze bohaterowie będą musieli ze sobą kooperować, czyli robić wszystko, aby wspólnie przetrwać każdą kolejną misję, przed którą zostaniemy postawieni. Scenariusze dotyczą w większości przetrwania, rozwiązywania różnego rodzaju zagadek, przez co będziemy poznawali również wielką tajemnicę, która sprawiła, że właśnie ta baza popadła w jakiś dziwny obłęd.
Siły, które pewnie będziecie znali z opowieści Lovecrafta, zawładnęły tą bazą i poprzez swoje psychiczne oddziaływanie wpłynęły na pewno na jej członków, zamieniając ich w przeróżnego rodzaju stwory i koszmary. Niektórzy z nich padli ofiarą również takiego psychicznego usidlenia, co powoduje tyle, że mamy czasami do czynienia również z przeciwnikami, którzy wyglądają lub też składają się z części ludzkich. Nasza drużyna niestety jest pozbawiona jakiegoś bardzo silnego uzbrojenia. Mamy raczej prowizoryczną broń, która jest zaadoptowana z różnego rodzaju narzędzi. Naszym głównym problemem jest to, że niektóre pomieszczenia w tej bazie są zalane wodą, co powoduje zużycie tlenu, którego mamy zawsze tyle, ile nabierzemy w płuca. Deep Madness, gra, która ma niesamowity klimat, jest bardzo ciężka, wymaga niesamowitej koordynacji pomiędzy działa-, działaniami wszystkich członków grupy śledczej. Polecam. Na razie, cześć.
Cześć, z, z tej strony Dziku z Nerd Dads kropka p l. Bardzo dziękuję Piotrkowi za kolejne zaproszenie do podsumowania miesiąca. Tutaj myślę, że nie będzie żadnych zaskoczeń. I naszą grą miesiąca jest Nowy Wspaniały Świat. Gra bardzo przez nas lubiana. Jest to draft. Fanom Siedmiu Cudów Świata nie trzeba przedstawiać tej gry. My uważamy, że to jest tytuł dużo lepszy, jeśli chodzi o wprowadzenie w mechanikę draftu na troszkę wyższy szczebel. I czasami przypomina troszkę nawet Century Korzenny Szlak, bo ta wymiana kostek jest dość taka ciekawa. Bardzo dobrze nam się gra, o tyle gra jest ciekawa i intrygująca, że nawet nasz niegrający sąsiad przychodzi i pyta się, kiedy gramy w Nowy Wspaniały Świat. Ta gra, tak, ta gra go zaintrygowała. Mimo tego, że nie ma tutaj za dużo interakcji, ale kwestia podbierania kart przy przekazywaniu sobie ma tutaj znaczenie. Także nasza gra miesiąca maja, Nowy Wspaniały Świat. Pozdrawiam i zapraszam na nerd dads kropka p l. Pozdrowienia serdeczne ze Szczecina. Trzymajcie się, hej!
Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet z kanału Wojennik T V. Dziękuję serdecznie Piotrkowi za kolejne zaproszenie i pozdrawiam jednocześnie wszystkich oglądających kanał Granie w Chmurach. Moją grą miesiąca w maju zostaje wydana przez Phalanx gra Europe Divided. Europe Divided jest tytułem przeznaczonym dla dwóch graczy, z których jeden przejmie kontrolę nad Rosją, a drugi nad Unią Europejską i NATO. Obaj gracze rywalizować będą o wciągnięcie w swoją strefę wpływów państw Europy Środkowej oraz państw zlokalizowanych na Kaukazie.
Gra często jest określana jako nowa zimna wojna i nie bez powodu, dlatego że koncentruje się ona na okresie bezpośrednio po zakończeniu tej prawdziwej zimnej wojny, dużej zimnej wojny symulowanej przez Twilight Struggle, a jej czas trwania, czy też, czy też e, okres, jaki symuluje, kończy się gdzieś tam dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku. A więc jest to gra, która pozwala na odtworzenie tego nowego konfliktu, jaki zrodził się po powrocie Rosji na ścieżkę mocarstwowego rozwoju. Gra asymetryczna, gra, w której obaj gracze dysponować będą zupełnie różnym potencjałem, zarówno rozumianym jako karty, jak i również zasoby finansowe, kostki, bo jest to gra, w przypadku której będziemy z wykorzystaniem owej palety kart próbować przeciągać na naszą stronę państwa europejskie, dominując w danych regionach i realizując przy okazji pewne cele. Tymi celami będą wydarzenia z ostatnich dwudziestu do trzydziestu lat, które to no, miały duży wpływ na aktualny kształt naszego kontynentu. Gra, w przypadku której będziemy próbować przeciągać linę na naszą stronę, w przypadku której będziemy zagarniać regiony, po czym odbijać je od przeciwnika. Gra, w przypadku której będziemy także uważnie konstruować nasze talie, bo te talie będą z czasem rozwadniane. W momencie, gdy opanowujemy dane państwo, umieszczając w niej kostkę pięć lub sześć, to dostajemy kartę tego państwa do naszej talii, ale te karty, które otrzymujemy, niekoniecznie są wcale aż tak silne, jak te, z jakimi zaczynamy rozgrywkę. Więc im dłużej trwa partia, tym nasze talie stają się większe i jednocześnie mniej efektywne. Gra, tak jak powiedziałem, asymetryczna, bo gracze dysponować będą zarówno innymi taliami, jak i również innym zasobem, czy też potencjałem finansowym. Unia Europejska i gracz prowadzący Unię Europejską oraz NATO będzie miał talię większą, złożoną także z kart, które pozwalają zarabiać więcej pieniędzy, ale będzie musiał grać dwoma zestawami. Będzie grał zarówno zestawem kości Unii Europejskiej, jak i NATO. I może być momentami tak, że na przykład mimo posiadania kostki wpływu w danym państwie o wartości sześć, ale kostki Unii Europejskiej, nagle będzie musiał realizować cel wymagający od niego obecności w tym samym państwie, ale ze strony NATO. Rosja z kolei będzie miała mniejszą talię, będzie miała mniejszy potencjał finansowy, ale tylko jeden zestaw czerwonych kości, więc o wiele większą elastyczność, o wiele większy, o wiele większą możliwość szybkiego reagowania na zmieniającą się na planszy sytuację. Gra cechująca się bardzo dużą regrywalnością, gra bardzo dynamiczna, interesująca, z ciekawymi mechanizmami w umiejętny sposób, od-, oddająca to, jak wyglądało, jak wyglądała ta nowa zimna wojna, no w zasadzie jak wygląda nawet ów stan napięcia między światem zachodu a Rosją. Gra, przy której świetnie się bawiłem i gra, przy któ-, gra, która w związku z tym zostaje moją grą miesiąca w maju.
Dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam fantastycznych rozgrywek w czerwcu i mam nadzieję, że zobaczymy się także za miesiąc. Trzymajcie się ciepło.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z Gambit T V. Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Granie w Chmurach. Czas na moją grę maja dwa tysiące dwudziestego roku. I powiem wam szczerze, myślałem, że będę miał z tym problem, żeby spośród wszystkich świetnych gier, które gościły na moim stole w tym miesiącu, wybrać tę jedną, która wzbiła się na wyżyny. Bo naprawdę na moim stole gościły przes-, przezacne tytuły. Black Rose Wars, Endeavor, Clash of Cultures, Mystea, Concordia. I no, było mi ciężko, <laughs> ale, ale w tym tygodniu, w ostatnim tygodniu maja, na stole pojawiła się dwa razy jedna gra. Pojawiła się na stole dwa razy, a zagraliśmy już w nią sześć razy. I tą grą jest The King's Dilemma z wydawnictwa Horrible Games. Nie pokażę wam tutaj tak pudełka, bo go nie mam przy sobie, ponieważ jest u znajomych, u których gramy. King's Dilemma to gra dla mnie niesamowita. To gra, w której prowadzimy królestwo. Nie jesteśmy królem, ale jesteśmy radą doradczą, która musi wspomagać króla w podejmowaniu bardzo ważnych decyzji dla królestwa. I te decyzje dotyczą mnóstwa różnych rzeczy. Cała gra jest jedną w zasadzie wielką licytacją i swego rodzaju zarządzaniem zasobami królestwa. Bardzo ciężko jest mi opowiedzieć o mechanice tej gry i o tym, co się tam dzieje, ponieważ jest to, byłby to jeden wielki spoiler, ponieważ ta gra to pewnego rodzaju opowieść, którą snujemy od początku aż do końca. Jest to gra Legacy. Mamy naklejki, piszemy po kartach, podejmujemy decyzje, które wpływają na dalsze rozgrywki. King's Dilemma, The King's Dilemma, moja gra maja dwa tysiące dwudziestego roku, gra niesamowita. Co ciekawe, będzie polskie wydanie od wydawnictwa Galakta, zatem jest na co czekać. King's Dilemma, ja dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia za miesiąc.
Hej, za nami maj i tym razem wyjątkowo postanowiłem przedstawić Wam wszystkie gry, w jakie zagrałem przez cały miesiąc, e, ponieważ była ich szalona liczba, a dokładnie dwie różne gry, w które zagrałem trzy partie. E, na wstępie ta gra, w którą zagrałem całe szalone dwa razy, ale że gra miesiąca nie służy przedstawianiu rozczarowań, to yy, przedstawię Wam grę, w którą zagrałem tylko raz. Są to miasteczka. Miaste-, o miasteczkach już wcześniej opowiadałem, na pewno tę grę znacie. Jest to świetny abstrakt, gra logiczna, ale jednocześnie rodzinna, bardzo prosta, w której jest bardzo dużo do pokombinowania. E, tymczasem Ja mam nadzieję, moi drodzy, że skoro rząd odwołał pandemię, to koronawirus zastosuje się do obecnie panującego prawa w Polsce i również poluzuje. A ja, jak i wy, będziecie, będziemy mogli wszyscy odbić sobie nasz bardzo biedny planszówkowy maj w czerwcu. Dzięki za uwagę. Hej!
Cześć, witam Was serdecznie. Jeżeli chodzi o moją grę miesiąca, ja wybieram tym razem Escape Quest. Jest to taka książka z zagadkami od wydawnictwa Egmont. To jest akurat e, wersja poszukiwaczy zaginionego skarbu. Jest to taka przygoda w klimatach Indiana Jonesa, gdzie będziemy podróżowali po świecie, rozwiązywali zagadki. Troszkę tak jak w innych tych, tych grach escape roomowych, ale tutaj faktycznie jest bardzo dużo tekstu do czytania. Są różnego rodzaju właśnie zagadki, piękne ilustracje i jakby mój ulubiony właśnie klimat przygód. I nie będę wam spoilerował, ale jest bardzo fajny motyw tej grze podróżowania po świecie, używając różnych środków lokomocji. Na przykład możemy użyć sobie samochodu, żeby przejechać do innego miejsca i tam rozwiązujemy różne zagadki. I to jest taka dosyć liniowa przygoda, ale mamy kilka odnóg w pewnym momencie, że możemy w różnej kolejności to rozwiązywać. I mamy właśnie taką edycję i, i po skończeniu tego zabieram się po, do takiej wersji cyberpunkowej, gdzie faktycznie też, też, też wszystko bardzo graficznie fajnie wygląda i zobaczymy, czym tamta mnie zaskoczy. Tą serdecznie polecam, to jest naprawdę sporo grania, spokojnie, kilka godzin, jeżeli, jeżeli nie, nie, nie szukacie podpowiedzi na końcu tego zeszytu, kilka godzin możecie na tym spędzić, a fajnie, bo jeszcze można, jeżeli nie, nie, nie jesteście jakimiś maniakami zagadek, tak jak ja, e, możecie po prostu sobie pomagać, tak? To jest bardzo fajne nawet do czytania, do przeżywania przygód, e, a przy okazji są te zagadki, które jeżeli po prostu się zatniecie, można po prostu przeskoczyć na następną, znaleźć rozwiązanie. Bardzo fajna rzecz i dużo nie kosztuje jak na za tą jakość. I teraz troszkę autoreklamy, ponieważ już jutro rusza kampania finansowania Nanaki na Wspieram To. Jest to dla mnie bardzo ważny projekt ze względu na to, że po prostu ja, ja marzę o tym, żeby być tym autorem gier i faktycznie to jest bardzo fajna gra, taka rodzinna, z dużym plusem, troszkę cięższa moim zdaniem od Siedmiu Cudów Świata, gdzie będziemy budowali swoje totemy, będziemy budowali swoje monumenty. I dla najszybszych wspierających przez pierwsze dwa dni kampanii będzie minus dziesięć złotych, czyli możecie już za siedemdziesiąt dziewięć złotych sobie zamówić ten egzemplarz. Dodatkowo możecie jeszcze sobie zamówić taki specjalny totem jako znacznik pierwszego gracza. Będą konkursy związane właśnie z malowaniem tych figurek i będą fajne nagrody do wygrania. Jakby tego było mało, wszyscy wspierający dostają dodatkowe plemię orłów, które ma fajną specjalną umiejętność, one przepowiadają przyszłość, także mogą prze-, przewidywać, co się w czasie rozgrywki wydarzy. I poza tym wszystkim wszyscy wspierający w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin dostaną Nanaki Express za darmo. To jest taka wersja print and play tej gry, którą dostaniecie już ósmego czerwca, czyli w ciągu kilku dni od tego, kiedy to oglądacie, możecie już sobie zagrać w taką skróconą dwuosobową wersję Nanaki.
żeby sobie po prostu potestować do momentu, aż to pudełko będzie wysyłane. Także mam nadzieję po prostu, że, że rzucicie okiem na kampanię. E, wspieram to, łamane na Nanaki. E, już e, jutro e, o godzinie jedenastej rusza kampania. Zajrzyjcie koniecznie, jeżeli możecie, to wesprzyjcie, bo tak jak mówię, e, jest to dla mnie bardzo fajna rzecz, a jednocześnie bardzo ładna, fajna gra, gra karciana, gra planszowa, e, ilustrowana przez Radosława Jaszczuka. Naprawdę masę roboty tutaj wykonał Radek, masę roboty przez naprawdę miesiące, miesiące mojego życia wykonałem ja i mam nadzieję, że to wszystko się opłaci i, i będzie Nanaki w polskiej edycji wydane już niedługo. Także dzięki wielkie, że oglądaliście grę miesiąca. E, wesprzyjcie Nanaki, na wspieram to. Dzięki wielkie, do następnego. Hej!